Czy wiesz, co obiecuje Maryja tym, którzy noszą jej szkaplerz święty? Oto cztery wielkie łaski dla wiernych. Ocalenie od piekła. Kto w nim umrze, nie dozna ognia piekielnego. Maryja pomaga na drodze zbawienia. Zapewni ci łaskę wytrwania. Przywilej sobotni. Wybawienie z czyśćca w pierwszą sobotę po śmierci. Jeśli nosisz szkaplerz, zachowujesz czystość i modlisz się, Matka Boża przyjdzie po ciebie. Obrona w niebezpieczeństwach. Pomoc w walce o duszę i ciało, zwłaszcza w godzinie śmierci. Maryja wspiera cię na co dzień. Uczestnictwo w dobrach Karmelu. Dzielisz msze, modlitwy i odpusty z całym zakonem, za życia i po śmierci. Podziel się w komentarzu, czy nosisz szkaplerz.